Cześć, moja pszenica właśnie kwitnie. Wyszedłem zobaczyć, czy czasem nie choruje w towarzystwie eksperta. Nazywam się Piotr Masny, gospodaruję w okolicach Torunia, a ekspert przyjechał do mnie z Bydgoszczy.
Dzień dobry, nazywam się Grzegorz Lemańczyk, jestem pracownikiem Politechniki Bydgoskiej, Katedry Biologii i Ochrony Roślin.
Panie profesorze, na co choruje kwitnąca pszenica?
Wprawdzie w tej chwili nie widzimy żadnych objawów chorobowych, jednak ostatnio mamy częste opady deszczu, stąd też może dojść do porażenia. Jednak pierwsze moje pytanie, czy był tu wykonany zabieg T dwa?
Tak, na początku kłoszenia zastosowałem Askrę X Pro.
Czyli liść flagowy mamy jeszcze chroniony, a więc w tej chwili możemy spodziewać się porażenia kłosów. Występują częste opady deszczu, co sprzyja porażeniu przez grzyby z rodzaju fuzarium. Czyli tutaj przede wszystkim na nie w tej chwili musimy zwrócić uwagę. Oczywiście i oprócz nich możemy też spodziewać się wystąpienia septoriozy plew, równie groźnej choroby. Ponadto mogą występować, pojawić się również inne choroby kłosa, jednak moim zdaniem one mają mniejsze znaczenie. Może pojawić się rdza żółta na kłosach, jednak częściej ona występuje we wcześniejszych fazach rozwojowych, jednak mamy też i nowe rasy, bardziej e, zjadliwe, które mogą porażać również w tej fazie. Oczywiście nie można pominąć też e, mączniaka prawdziwego.
To która z tych chorób będzie najgroźniejsza dla kłosa?
Przede wszystkim musimy zwrócić uwagę na fuzariozę kłosów. Choroba ta powoduje duże straty w plonie, ale to nie jest najważniejsze. Może tutaj prowadzić również do zanieczyszczenia ziarna mykotoksynami.
Jakie straty w plonie może spowodować ta fuzarioza?
Zazwyczaj choroba ta powoduje straty rzędu kilka, kilkanaście procent, ale niekiedy sięgają one nawet trzydziestu procent.
A te problemy z jakością czego mogą dotyczyć?
Znaczne zanieczyszczenie ziarna mykotoksynami może powodować, że nasze ziarno nie zostanie przyjęte na skup.
Czyli taki łan jak ten wymaga jeszcze ochrony.
Tak, jak najbardziej.
W takim razie co obserwować i jak się przygotować do zabiegu?
Przy wykonywaniu zabiegu T trzy zazwyczaj jeszcze nie widzimy objawów chorobowych na kłosie, ale przede wszystkim musimy zwrócić uwagę na fazę rozwojową oraz warunki pogodowe. Mamy okres kwitnienia, często występują opady deszczu, a więc moim zdaniem już teraz powinniśmy wykonać ten zabieg.
Zamierzam tutaj zastosować fungicyd Delaro. Czy on spełni tutaj swoją rolę?
Jak najbardziej. Fungicyd ten zawiera dwie substancje aktywne, co zapewni skuteczną ochronę przed najgroźniejszymi chorobami w tej fazie, a co najważniejsze, dobrze chroni przed fuzariozą kłosów.